Nasza przygoda zaczęła się na lotnisku Chopina, na którym odliczaliśmy minuty do tego, by w końcu wydostać się z Polski, to znaczy pojechać na urlop, zasłużony czy też nie, ale długo wyczekiwany, zresztą nie tylko przez nas. Pełni nadziei i z uśmiechami na ustach oderwaliśmy się od ziemi, zostawiając naszą ojcowiznę daleko za nami, ruszając w słoneczne i ciepłe krainy Grecji. To, jak ciepłe miały być, przekonaliśmy się jednak dopiero w kolejnych dniach. Z lotniska zabrał nas rasowy Grek, który pędził autostradami niczym Zorba, który woził się przez życie, czyli gładko i na granicy samobójstwa. Nasz kierunek Lutraki, czyli nadmorski kurort wypoczynkowy i uzdrowisko lecznicze nad Zatoką Koryncką oraz na zboczach góry Jerania. Spokojnie, wiem to z Wikipedii, a nie z głowy, aż tak fajny nie jestem, jeżeli w ogóle. Wpierw jednak trzeba było dostać się tam autokarem z miejsca, które przypominało dworzec autokarowy do samego piekła. No, ale klimatu odmówić mu nie można. W końcu dotarliśmy do nadmorskiego raju, w którym mieliśmy spędzić kolejne 3 dni. Po szybkim wyskoczeniu na plażę zawitaliśmy do naszego tymczasowego domostwa, które wyglądem niewiele odbiegało od polskiej rzeczywistości, ale za to widoki. Oj tak, brzmi już trochę jak boomer, co nie? Jeszcze tego samego wieczora ruszyliśmy na nocne piwko na kamienistej plaży, by zaznaczyć, że teren został zajęty przez Polaków i to teraz nasze rewiry. Następnego dnia zaś spacery, plażowanie, spacery, plażowanie i tak właściwie w kółko. No ale w końcu po to przyjechaliśmy. W międzyczasie przyszedł czas na zjedzenie owoców morza. Nie sądziłem jednak, że przyjdzie nam zmierzyć się z krewetkowym koszmarem Posejdona, który usypał na naszym talerzu absolutnie największą porcję krewetek, ośmiornic i innych pyszności, jakie w życiu widziałem. Żeby tego było mało, była to porcja dla 2 osób, a była jeszcze opcja dla 4. Krewetkowe szaleństwo. Kolejny dzień to wypoczynek w morzu i wieczorne spacery bulwarami tego cichego i spokojnego kurortu, drinki w beach barach, których nie sposób zliczyć i szybki posiłek w postaci suwlaki, czyli takiego greckiego kebaba z mięsem, warzywami i frytami. Ale spróbować trzeba, bo lepszego street foodu pod piwko nie znajdziecie. Dalej przyszła pora na kolejny wieczorny spacer, połączony z wizytą w zamkniętym niestety parku zdrojowym ze sztucznym wodospadem opadającym na nadmorską promenadę. Od razu przyznaję się bez bicia, weszliśmy tam na nielegalu, niczym prawdziwi rycerze cebuli, przeszliśmy przez ogrodzenie pod osłoną nocy. Można wyjechać z Polski, ale Polska z człowieka nigdy. Z samego rana czekała nas podróż do Aten. Rekordowe upały dawały już o sobie znać. W gorącym jak odbyt Hefajstosa autokarze dotarliśmy w końcu na miejsce, czyli do stolicy, która jak się miało okazać płonęła przez cały nasz pobyt, ale o tym później. Zeszliśmy do metra, które okazało się być całkiem logicznie rozplanowane, łączące wszystko co najważniejsze w mieście, choć połapanie się w tunelach bez przewodnika w postaci Moniki będącej lokalsem graniczyłoby z cudem. Spacer po mieście.
Wizyta w knajpie, zimne wino i towarzystwo gołębia, który nie odpuszczał nam przez cały czas posiłku. Nawet tu nawiedzały mnie te skrzydlate demony brudu. Potem szybki spacer po okolicznych zabytkach, parkach i dość dziwnych rzeźbach, by w końcu zacząć wspinaczkę na górę Likawitos, na której świadkiem byliśmy honorowego składania flagi Grecji i z którego szczytu rozpościerał się przepiękny widok na panoramę Aten, w tym na Akropol, na który mieliśmy uderzać już niebawem. Po szybkim piwku w towarzystwie zbyt głośnych i śmiecących turystów udaliśmy się na wieczorne zwiedzanie Aten, oglądając wspaniałą architekturę miasta oraz zmianę warty wyglądające jak taniec animków z Looney Tunes. Serio, czekaliśmy z 2 kwadranse na to, by kolesie pomachali rękoma i poruszali śmiesznymi butami. No, ale to właśnie nazywa się kultura, moi drodzy. A potem czas na małe co nieco, czyli spacer uliczkami pełnych knajp, pubów i restauracji. Nasz cel jednak znajdował się nieco dalej, nie mogliśmy zaspokoić swoich alkopotrzeb w byle przybytku, nie. Potrzebowaliśmy czegoś fancy, ale i z kulturalną klasą na dobre fotki na Insta. Wybraliśmy pijalnię nalewek i alkoholi Brettos i zaręczam was, musicie tam kiedyś zawitać. Po szybkim checkingu naszych paszportów covidowych, tak szury, nie napijecie się bez, mogliśmy raczyć się gigantyczną gamą alkoholi wszelakiej maści. Zostawiłem tam kawałek duszy, moi drodzy. Dalszy spacer magicznymi ulicami doprowadził nas do niesamowicie kwasowego i surrealistycznego miejsca, niczym greckie Enter the Void, czyli ulica Little Cook, w której zjeść można było chemiczne lody i dostać fajnej jazdy, jeżeli ktoś spaceruje na MC, aczkolwiek to akurat nie moje klimaty. W końcu przyszedł czas na Akropol. Wpierw jednak trzeba było odstać swoje, jak na złość stali przed nami Polacy, więc flashbacki z kraju wróciły, ale tylko na chwilę. Potem czekał nas mozolny, ale jakże historycznie pouczający spacer na samą górę. By jednak się tam dostać, przebić się musieliśmy przez kolejki turystów spragnionych widoków sztuki starożytnych oraz wody, ponieważ temperatura osiągała już ponad 44 stopnie w cieniu. Innymi słowy, było w pizdę gorąco, nawet jak na Grecję. Sam Akropol był oczywiście przepiękny, szkoda tylko, że cały w rusztowaniu i z dźwigiem na środku, no ale atrakcja zaliczona. Szalejące pożary, trawiące miasto na obrzeżach przynosiły zapach spalenizny, niemniej wszyscy Grecy zdawali się mieć na to kompletnie wyjebane i prowadzić knajpy i swe kramy, jak gdyby nigdy nic. Ale to i dobrze, bo można było kupić moje ukochane oliwki pod każdą postacią. Nasz pobyt jednak dobiegał powoli końca. Ostatni dzień spędziliśmy na zwiedzaniu stadionu, spacerze po parku i próbie wizyty w zamkniętym ogrodzie narodowym, który niestety nie był dostępny z powodu pożarów. Niemniej wypad udany, także gorąco polecam. Tylko nie w takie upały, serio, szczególnie jak jesteście grubasami jak ja. Tylko się zmęczycie.
Χρόνια στο μεροκάματο κοπίδι και σπυρί, έφτιαξα ένα σκαρί.